Siemaneczko wszystkim, z tej strony Kamikaze.
A ja jestem Wolnar i zapraszamy na następny odcinek Battlefielda trzeciego.
I będziemy lamić ostro, jak zwykle.
Ostro, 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 jak scyzoryki, kurwa, i przecinamy czasoprzestrzeń! Lecę, biegnę, lecę, biegnę.
O kurwa, pierwszy oje, pod tyłu, stary.
O, pierwszy, o je, pod tyłu, o je.
Ale już zabiłem jednego, stary, naprawdę.
O. Czekaj, jak to mieliśmy robić?
O.
O.
<laughs> Jak padam.
<laughs> O.
O.
Ale to fajne to, stary, takie. Tak będziemy robić, jak każdy z nas padnie.
Dobra.
Mów, kiedy padasz.
<laughs> Spoko. Dobra, lecimy, wolnuś.
Lecimy, lecimy, napierdalamy, napierdol.
Kogo ty walisz?
A to mój.
A to mój. Tam trzech było twoich, stary.
Właśnie szukam przeciwników, kurwa, gdzieś mi się pokitrali.
Oni pewnie będą na punktach, wiesz? Chodź tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Kurwa, w łazienkach, stary, to ma za mną lecieć.
No
Jeszcze tam na dół poleciał.
biegnę do ciebie.
Zaraz pierdol dostaniesz i tyle będzie z twojej zabawy. Przeładuję sobie dla zabawy. Kurwa, asystę dostałem przy zabiciu.
A, zabiłem, zabiłem skurwysyna!
O.
O!
Padłem.
A, nie, jak wygramy, to robimy a i drugi, kurwa.
A jak przegramy, to o, jak padamy tak samo.
A jak mamy obrażenie, to
<laughs> Potrafimy się zgrać.
<laughs> Tak, my jesteśmy pierdolnięci. My nie umiemy w tą grę, kurwa, grać.
Je, o.
<laughs> Nie ma, kurwa, naucz się!
Ta gra mnie stresuje, stary.
A mnie nie?
Bo brakło mi ammo, a typek przede mną leżał i dźwigał się, i dźwigał się.
Dup! O, plecy!
O, gdzie?
O, w dupie, kurwa!
I zabił go. To lecimy. Niech te...
Dup, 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 dup! Przy kampie się...
Jeee, zabili mnie w trzech.
O! Kurwa, my jesteśmy coś upośledzeni, stary.
<laughs> Jak zwykle.
Jak coś, kurwa, tak dekopięci. Coś mi się kurwa wydaje.
Może widzów w ten sposób przygarniemy.
Ta, debilizmem.
<laughs> Bywa i tak, stary.
Oglądajcie nas, oglądajcie. Dzięki temu dostajemy pieniążki z Fundacji Polsatu.
Na mózgu.
Dzieci, nie jesteście same.
No. Jest Dawid.
Yeah!
To!
Nie przeklinaj. Oglądają nas małe dzieci.
To ty przeklinasz. Jeb, kurwa!
Ja mówię, zabili mnie. Ta, za niedługo w domu będziemy, jasne.
O, ja piję.
Nie wierzę w to, co mówisz. To ja już w domu powinien być w plastikowym worku.
Kłamstwa, kłamstwa, kurwa, i oszczerstwa. Karmią nas kłamstwami, kurwa. Gramy, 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 gramy.
<laughs> Jak to na wojnie, nie? O.
Up. Obu nas rozjebał. Z PP-19.
Z P90 chyba.
Z PP-19.
Możliwe, nie zwróciłem uwagi. A nie z P90 czasem. Tam na dole.
Tak, to PP-19 było.
No to zależy, bo tam dwóch stało.
Jak leży.
Nie, jak stoi.
Tu, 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 tu.
Jak leży, to się boi.
Nie idzie mi wcale, kurwa, wcale. Mi po prostu za Chiny Ludowe mi nie idzie.
A, zabiłem! Zabiłem go! Jestem Bogiem!
No!
Uświadom to sobie!
O! Kupić się, kurwa, skampi.
O, zabiłem trzech i padłem. Ona jest dobra, ale na bardzo krótkie dystanse ta broń. Już kolejny raz pod moimi skrzydłami. Wolnar się skampił tam. Uwaga na granaty, uwaga na tyły, stary, i lecimy. O, zabili mnie!
Ale dostał!
Zabili.
Dostał!
Dostał w tytę, tak jest.
Dostał i odblokowałem latarkę taktyczną.
<laughs> Widzisz? Jeszcze trochę i będziesz w domu.
Eksploracja, eksploracja, zajebałem go i mu zabrałem latarkę. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Lecieć, kurwa, panowie, co wy sobie wyobrażacie?
Lecieć do przodu, kurwa! Nie ma się cofania, stary, nie ma cofania. Wiesz, jak to w Stalingradzie robili. Ci, co się cofali, to dostali kulkę w plecy, nie?
No, w Company of Heroes jest to fajnie przedstawione. Masz taki tryb, że jak ci się ten tryb włączy, popykałem trochę.
No ja mi się to w Call of Duty podobało, że jak się cofałeś, to w tytę dostawałeś.
Dup! I w Company of Heroes jest coś takiego, że brak odwrotu, włącza ci się to na 15 sekund i twoje jednostki nie mogą
I mogą się cofnąć.
Się wycofa.
Ciul to od tyłu. Dwóch na schodach.
No jednego zabiłem.
W KH 2002.
Trzech! Trzech na schodach. Trzech na schodach.
No jak ja padałem, to było dwóch.
Czekaj, zrespię się na tobie.
Spoko, ja jestem na dole jak coś.
Moje ptalo.
Yeah! Zabili mnie. Ale zabiłem jednego. Jeb, ale mnie ładnie zrespili na tych schodach. Nie ma kurwa to tamto.
Nie ma tu tamto, nie.
Nie ma, że boli, bo napierdalam was wszystkich powoli. A gdzie są te skrzyneczki?
Klikam jest w pizdu, bo ja rzucam stary granatnikiem i...
Rozwalili je.
O!
Co?
Zabity przez admina, za co?
Za granatnik pewnie.
To nie mogę używać granatnika?
No najwidoczniej. Przeczytaj rules.
Kurwa mać.
A ilu zabiłeś?
Jednego.
No widzisz, o jednego za dużo. Czyli nie można z granatnikiem latać. To to jest chyba za mała mapa na granatniki, wiesz?
Dup!
A, to mój. Gdzie oni wszyscy są?
Dup.
Jeb, jak go tam ści w tym wejściu na starcie. Chciał wyjść, a mu się nie udało. A ja się na A przykampiłem, to się może zrespić jak padniesz.
A ja już się zrespiłem.
Każde punkty mile widziane. Ej, te gnidy są tam, stary. Ej, dostałem przygwożdżenie, nie fajnie.
Wszystkie punkty nasze? I ciśniemy! Ciśniemy!
Ciult, ścisnęli mnie we dwóch. Ciult. <laughs> Ktoś na Claymora stanął. Po co walisz do trupa? Myślisz, że żyje?
Tak. Jeszcze ruszał palcami u nóg.
<laughs> <laughs> A co mu Zol zaszła?
Co? Tu!
Zol...
Tu.
Ej, tu tak samo powinny być granaty, stary, zablokowane.
Wszystko powinno być zablokowane.
<laughs> Powinien z pistolcami latać. A są takie mapy chyba tylko na pistolce, nie? Bo raz widziałem chyba.
Widziałem tu typa. Widziałem, czy wydawało mi się, czy widziałem kotecka?
O nie, wydawało ci się. Kotek! Dobrze, dobrze widziałeś, dobrze. Zabiłem kotecka. I co, i gdzie wszyscy? Nie przychodzą na B? Schowaj się, bo leci tutaj. Ej, chodź tam się wbijemy dla jaj, stary.
Dup?
O, zabiłem.
No dla jaj, no chodź dla jaja, ich tam kurwa dwóch.
Ej, 3 czy 4. Ej, 15 na 8, stary. Tym. O, 9 na 10, stary, masz.
9 na 9.
9 na 10, bo się zrespiłeś. Ty patrzyłeś, jak byłeś niezrespiony, stary. Uuu. Zabili mnie. Ciebie też. A uszczeliłeś kogoś chociaż?
Tak. Kurwa mać. Zbiegaj z tych schodów, baranie jebany.
A dobre jest to dało na tą mapę. Kurde, przygwożdżenie, masakra. Co, są tam? Co, nie ma chętnych? To przeładujemy od razu. Dawaj się tu skampimy, ty po jednej, a po drugiej. Daj znać, czy ktoś pójdzie. Nie ma, stary, nikogo. Jest, jest! Dobra, zabity. I co, i co, i co? Nikt nie idzie?
Przyjdą, stary.
Muszą, bo mają dwa punkty, mamy przejęte. A na plecy uważasz?
Ja patrz, tutaj mamy dwa wejścia, przypominam ci.
No mówię. Ja obserwuję te, co ty na akurat.
Plecy! Dobra, zabity.
Dup, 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 dup!
Pomściłem cię.
Dobra, muszę się na tobie zrespić.
Muszę sobie stary ammo dać. O, dało stary, odblokowałem jakąś lunetę 3-4 razy. Oni przegrywają już. Oni teraz tu na hamca będą chcieli wejść. Dawaj, dawaj, dasz radę.
No US, AS. No C4. O, dużo trochę tego.
I dobrze, stary. No przynajmniej zabawa się kręci. Nie widziałeś go, kurwa, zabił mnie. Jak ty, stary, pilnujesz tego wejścia?
Czym masz problem, że cię zabiję?
Ej, stary, z tym, że tam mam za daleko trochę, jak tutaj stoję. Ty tam pilnujesz, czy usnąłeś?
Pilnuję.
To czemu jak typek wylatuje, to tam masz takie opóźnienie lekkie?
Bo mi się oko przykryło.
<laughs> A, za słaby internet.
Internet ja mam stary lepszy niż ty.
Ale tylko upload, nic więcej. I co, nie ma nikogo? Przynajmniej zgonów trochę zaoszczędzimy. Stary, za dużo tu kampimy, nie? Ale zaraz się kończy mapa. A, muzyczka kończy się. 3, 2, 1. Winner! Whee!
Ua!
To dziękujemy wam za te szaleńcze oglądanie naszego odcinka. Subskrybujcie, oceniajcie i na razie wszystkim.
Komentujcie! Łapy w górę! Nara, spierdala.